Godzina trzynasta, Piotr Neidek, Biuro Maklerskie mBanku. Zapraszam, tym razem jest to pierwszy poniedziałek nowego miesiąca. Mocno otwarcie dzisiaj na rynkach finansowych, szczególnie u nas WIG dwadzieścia mieni się mocno na zielono. Skala aprecjacji na chwilę obecną wynosi ponad dwa punkty procentowe. Co z tego wynika? Do tego dojdziemy, ale na początek należałoby zacząć od przeglądu rynków finansowych i na pierwszy rzut rynek amerykański. Na górze S and P, na dole Dow Jones. O ile D J na dole zaatakował lokalne opory i tutaj nawet je naruszył, co może zostać odczytane w sposób pozytywny w najbliższych dniach, o tyle S and P tak naprawdę w średnim terminie pozostaje poniżej poziomu trzy tysiące czterysta punktów. Jest to taki okrągły pułap wokół szczytów z dwa tysiące drugiego roku z lutego. I patrząc na wykres tygodniowy, no niestety, ale cały, cały czas tutaj widać negatywny overlap, który ma miejsce na S and P, czyli indeks cofnął się i pozostaje poniżej wcześniejszych maksimów. Dlatego też wnioski płynące z S and P nadal nie są pozytywne. Można mieć pretensje wobec jankeckich byków, że odbicie było dosyć słabe w tamtym tygodniu. Rynek reaguje dosyć negatywnie na takie, no trudno nazwać to przyziemne sprawy, ale jeśli chodzi o rynki finansowe i sprawa Trumpa, to oddanie zysków w piątek tak naprawdę z całego tygodnia, no tutaj daje do myślenia, na ile czuły jest ten amerykański rynek akcji na ewentualne niekorzystne informacje. Konkluzja, jeśli chodzi o sytuację techniczną, jak na razie nie jest wzrostowa. Przypominam, sygnał sprzedaży wobec tygodniowych świeczek obowiązuje. On został zneutralizowany dwa tygodnie temu, bo pojawił się tam młotek, ale w tamtym tygodniu ta odpowiedź byków była słaba. Pozostaje overlap, dlatego też tutaj wciąż bez pozytywnych wniosków, jeśli chodzi o amerykański rynek akcji. Patrząc na obligacje, tutaj można się doszukać w krótkim terminie próby wyjścia, już pokazuję, dołem z tego trójkąta. Nawet dzisiaj jest coś takiego robione i to mogłoby oznaczać większe kłopoty obligatariuszy, a tym samym pozytywnie wpłynąłby na rynki akcji, bo tutaj ten proces risk off widoczny lokalnie na rynku długu mógłby się przełożyć na risk on na rynkach akcji, ale tak naprawdę na chwilę obecną tutaj brakuje klarownych sygnałów. To cały czas to, co widać na rynku obligacji, to jest układ zachęcający w średnim, długim terminie do kontynuacji hossy, dlatego też tutaj wciąż bez pozytywnego przełomu. Ale załóżmy, obligacje amerykańskie zamykają się poniżej dziennej dwusetki, to jest tuż powyżej wrześniowego denka, to tak naprawdę z rynku obligacji popłynąłby sygnał sprzedaży. Sygnał sprzedaży korzystny dla tego, dla rynków akcyjnych i jeżeli coś takiego by się zrobiło, a jest to oczywiście realne do zrobienia, no to D J, S and P miałyby tutaj zielone światło do wyjścia z tego górą. Na coś takiego może liczą gracze na Deutsche Börse, mianowicie DAX po wybiciu dołem klina nie chce spadać. Blo-, przyblokowany jest wprawdzie przez poziom trzynastu tysięcy punktów, ale od dołu ma ważne wsparcia, one nie zostały naruszone. Na wykresie tygodniowym pojawiła się struktura Harami, tylko jest jedno ale, jeśli chodzi odnośnie tej formacji Harami. Jest to formacja, która odwraca trend spadkowy, a tutaj trendu spadkowego nie było, dlatego też nie należałoby do niej przywiązywać zbyt dużego tutaj zbyt dużej uwagi, dlatego też po zeszłotygodniowym zatrzymaniu sytuacja na niemieckim parkiecie jest neutralna, ale cały czas obligatoryjny jest sygnał płynący z klina zakładający test jedenastu tysięcy sześciuset punktów, bo tam znajduje się podstawa klina. To w połączeniu z podwójnym szczytem no, generuje te podstawowe obawy związane z zakończeniem hossy na rynku niemieckim, ale jeżeli udałoby się w kolejnych dniach, tygodniach wybić te szczyty, na przykład obligacje wygenerują sygnał sprzedaży, kapitał wpłynie na rynki akcyjne, będzie ten proces risk on i Xetra zamknie się powyżej trzynastu tysięcy ośmiuset punktów, a powinno to zrobić w sposób taki efektowny, efektywny, wówczas będzie można porzucić obawy związane z hamowaniem Xetry na wysokości tegorocznego podwójnego szczytu. Dlatego też jak na razie, na chwilę obecną wciąż za wcześnie jest na pozytywne konkluzje. Na rynku walutowym w ostatnim czasie złoty zaczął się umacniać, to jest oczywiście bardzo dobry sygnał dla akcjonariuszy, ale to umocnienie złotego względem dolara czy euro nie było na tyle efektywne, aby doszło do zanegowania sygnałów kupna dla tego crossu, czyli U S D P L N odpadł od strefy oporowej. Tą strefę oporową myślę, że wszyscy widzą ją, rozpoznają. Jednakże na wykresie tygodniowym nie doszło do zanegowania sygnałów kupna. To samo jest na krosie euro P L N. Tutaj cofka dosyć mocna, ale cztery przecinek cztery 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 osiem nie zostało przełamane na euro P L N, dlatego też te sygnały kupna dla crossu euro P L N nadal są obowiązujące. Stąd też koncepcja zakładająca no, ponowne podbicie, przypominam tylko, że tutaj doszło na euro P L N do wyhamowania na wsparciu. Koncepcja zakładająca ponowne odbicie euro P L N i tym samym osłabienie złotego, co by wpłynęło na benchmark P L N indeks, generuje niekorzystne odczucia. Przypominam wykres długoterminowy indeksu cenowego, indeksu złotowego, przepraszam, tutaj indeks wskazujący na siłę złotego ma za sobą układ fake średnioterminowy, wyjście górą na dnie trendu, cofka, mocne zejście pod koniec września, w tamtym tygodniu odpowiedź, ale słaba odpowiedź i tak naprawdę sygnały sprzedaży dla P L N indeks obowiązują, a to znów przekłada się na chociażby ocenę WIG dwadzieścia U S D. W tamtym tygodniu pojawiła się formacja Harami, doszło do wypełnienia zasięgu spadków dla WIG dwadzieścia U S D, czyli tak naprawdę niedźwiedzie mają prawo odpocząć. Jest tutaj piłka odbita w stronę byków. Widzimy dzisiaj, że reakcja popytu jest całkiem fajna. Łamane są kolejne poziomy oporu, także na WIG dwadzieścia U S D.
Dlatego też tutaj benchmark ten ma prawo powalczyć o wyższe poziomy. Czy jest to koniec całego układu spadkowego zapoczątkowanego w pierwszej połowie sierpnia? Tak naprawdę tego jeszcze się na wykresie nie da odczytać. Obroty, które miały miejsce podczas wzrostowych sesji, szczególnie to widać na WIG dwadzieścia U S D i na WIG-u, nie są oszałamiające. Dlatego też dzisiejsza zwyżka jest bardzo ładna, bardzo fajna i jeżeli dzień zamknie się powyżej tysiąc siedemset trzydzieści osiem, a wiele się na to zanosi, że tak też, tę, tak też może się wydarzyć, no to na celowniku pojawi się pułap tysiąc osiemset punktów. Konkluzja, jeżeli close dzisiejsze powyżej jeden siedem trzy osiem, kolejny poziom docelowy to jest tysiąc osiemset punktów dla WIG dwadzieścia w ramach tej korekty wzrostowej. Coś takiego miałoby się prawo tutaj zadziać. M WIG czterdzieści, kilka dni marazmu, dzisiaj próba kontynuacji wzrostów. Jest to oczywiście robione, ale tak naprawdę te poziomy, na których przebiega, przebywa WIG czterdzieści, M WIG czterdzieści, cały czas pokazuje, że są to długoterminowe opory, których jak na razie nie jest w stanie pokonać indeks, dlatego też ten outlook średnio długoterminowy tutaj nie jest tak pozytywny, jaki chcieliby gracze giełdowi. Dlatego też dzisiejsze podbicie na M WIG czterdzieści nie jest jeszcze na tyle przełomowe. Są to cały czas te same poziomy, które miały miejsce w konsolidacji od trzech, czterech miesięcy, dlatego też brakuje wniosków pozytywnych na przyszłość. S WIG osiemdziesiąt w ostatnich dniach zachowuje się dużo słabiej niż WIG dwadzieścia. Oczywiście jest to uwarunkowane tym, że ta relatywna siła względna na przestrzeni ostatnich miesięcy jest zupełnie inna niż w przypadku WIG-u dwadzieścia. Tutaj można wyróżnić coś takiego jak trójkącik, co byłoby genialnym rozwiązaniem w długim terminie. Trójkąt, mamy wertykalny trend, wyjście górą i kontynuacja wzrostu. Tego wyjścia na razie nie ma. W tamtym tygodniu nie udało się pokonać pułapu czternaście tysięcy czterysta osiemnaście, zatem nie pojawił się sygnał kupna tutaj bez optymistycznej konkluzji, jeśli chodzi o S WIG osiemdziesiąt. Co nie oznacza, że maluchy nie mają szans. Zwróciłbym uwagę na, na to, jak wygląda S DAX, niemiecki indeks małych spółek. On dzisiaj łamie lokalne opory i tutaj niewiele mu brakuje do styczniowo-lutowych ekstremów, co ma prawo pozytywnie później się przełożyć na S WIG osiemdziesiąt, ale jak na razie zarówno S DAX, jak i DAX pozostają pod negatywnym wpływem podwójnego szczytu. Patrząc jeszcze na rynki towarowe, należałoby zwrócić uwagę na to, że miedź ma za sobą słaby okres, dwa tygodnie większych spadków, zatrzymanie deprecjacji pod koniec ubiegłego tygodnia i dzisiaj próba kontynuacji wzrostów. O ile tutaj można oczekiwać próby podejścia pod ostatnie maksima miesięczne, to jednak wciąż ta cofka jest zbyt płytka i zbyt mało złożona czasowo, czyli zbyt mało rozciągnięta w czasie, aby uznać ją za koniec całej korekty. Dlatego też tutaj perspektywy dla, dla miedzi raczej nie są jeszcze korzystne. Ciekawie wygląda złoto, mianowicie złoto pozostaje, utrzymuje się powyżej wybitych długoterminowych oporów, lokalnie ma za sobą fake, fake w oparciu o wydarzenia z drugiej połowy września, wówczas przełamanie wsparcia nie spotkało się z kontynuacją spadków, podbitka i tutaj timingowo złoto jest w dogodnym układzie, aby kontynuować wzrosty, jednakże do powrotu tutaj optymizmu, takiego wystrzału brakuje jednak wiarygodnego wybicia efektywnego, efektownego, a tym samym bez pokonania tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa jak na razie złoto ma prawo dalej się konsolidować. Dzisiaj całkiem mocne zachowanie się cen ropy. Czy jest grane podwójne dno na tym surowce, na tym surowcu? Jak, naj, jak najbardziej tak. Nie można zanegować tego typu koncepcji. Jednakże na tygodniach, jak spojrzy się na taki wykres może S O T O, to tak naprawdę w tym tygodniu ropa musiałaby pokonać zeszłotygodniowy sufit czterdzieści złotych osiemdziesiąt groszy. Bez czterdzieści dolarów i osiemdziesiąt centów, przepraszam. Bez spełnienia tego wymogu ropa jak na razie pozostaje pod wpływem negatywnego układu i tutaj brakuje przełomu, brakuje sygnałów, na bazie których można byłoby porzucić koncepcję zejścia poniżej trzydziestu dolarów. To trzydzieści dolarów pojawia się w ramach korekty tegorocznej zwyżki, bo dojście w okolice trzydziestu sześciu dolarów wygląda na zbyt płytkie do tego, aby zamknąć temat całej korekty. Stąd też obawy o to, że jednak ceny ropy wrócą na południe, cały czas są realne. Tym samym można już przejść do rynku polskiego i sprawdzić, które spółki z WIG dwadzieścia zachowują się całkiem pozytywnie, a dzisiaj takich spółek jest zapewne wiele. Na pierwszy rzut idzie Alior. W tamtym tygodniu miał proste zadanie: pokonać trzynaście złotych osiemdziesiąt dwa grosze. Nie udało się to zrobić, nie pojawił się sygnał kupna, dlatego też tutaj brakuje kluczowego sygnału do zamknięcia tematu bessy, co nie oznacza, że ten proces odkręcania bessy nie zaczął się tutaj rozwijać. Podwójne denko, pierwszy argument. Następnie w tamtym tygodniu mieliśmy harami. Jest linia trendu spadkowego. Banki są zmęczone spadkami. Także na innych bankach widać pierwsze przejawy takiego ożywienia, stąd też i Alior miałby szansę wyjść z tego górą. Pytanie, czy byłaby to forma korekty w okolicy dziewiętnastu złotych, czy jednak koniec bessy.
Biorąc pod uwagę jednak ostatnie sygnały, w tym przypadku Alior wciąż, wciąż jest bez pozytywnych, kulminacyjnych sygnałów. Na chwilę obecną takim oporem, którego przełamanie wyzwoliłoby trigger do zaatakowania osiemnastu złotych jest pułap czternaście złotych trzydzieści trzy. Jeżeli to zostałoby przełamane w tym tygodniu, błędem nie byłoby tutaj celowanie w osiemnaście złotych. C C C, sygnały kupna w oparciu o tygodniowe świeczki pojawiły się w tamtym tygodniu. Dzisiaj mamy atakowanie linii trendu spadkowego. Myślę, że to jest dosyć mocne wyzwanie dla byków z racji tego, że nieutrzymanie się na poziomie sześćdziesięciu do pięćdziesięciu pięciu złotych oznaczałoby fake i tak naprawdę zaproszenie do ruchu na dwadzieścia pięć złotych. Dlatego też wydarzenia z tego tygodnia są kulminacyjne. W tamtym tygodniu pojawił się sygnał kupna. Podstawa dla bieżącego swingu znajduje się na wysokości czterdzieści trzy złote pięćdziesiąt dwa grosze i do tej wysokości outlook na, na spółkę C C C w takim układzie jest wzrostowy. C D Projekt. Tutaj są dosyć, dosyć sporo wątpliwości jest na wykresie. Mianowicie próba podejścia pod górę, mocne cofnięcie, naruszanie ekstremów. Widać, że to jest forma cały czas korekty, to co robi C D Projekt, czyli wybicie, które miało miejsce w sierpniu, ma prawo stanowić jedynie element bardziej złożonej, rozciągniętej w czasie korekty, a to oznaczałoby, że magnesem ściągającym dla C D Projektu mają prawo okazać się okolice trzysta pięćdziesiąt do trzystu sześćdziesięciu złotych. Co z tego wyniknie, zobaczymy. Plus jakim jest to, że pojawiło się harami, ale tu nie ma trendu spadkowego poprzedzającego bezpośrednie formację, aby wykorzystać to jako formację zachęcającą do wzrostu. Dlatego też bez pozytywnych wniosków, jeśli chodzi o C D Projekt. W przypadku Polsatu Cyfrowego jest to konsolidacja, konsolidacja w branży, która dzięki wezwaniu spółkę Play zyskała dużo lepszy sentyment, dlatego też nie można wykluczyć, że cyfrowy spróbuje wybić się z tego górą, ale na chwilę obecną to są te same poziomy co tydzień, co dwa tygodnie temu, dlatego też bez konkluzji jest to poziom oporowy, przy którym znajduje się Polsat Cyfrowy, dlatego też na chwilę obecną dzisiaj, piątego października, bez konkretnych pozytywnych wniosków. Dino Polska. Jak na razie łamane jest dolne ograniczenie tego wsparcia, tej konsolidacji, wychodzenie dołem z trójkąta. Czy jest to prawe ramię? No, tutaj pojawia się wiele znaków zapytania. Patrząc na wykres tygodniowy, cały czas dominuje sygnał sprzedaży, który się pojawił w drugiej połowie sierpnia. On nie został zanegowany, on został lekko zneutralizowany, ale nie zanegowany. Dlatego też ryzyko, że Dino wyślizgnie się z tego dołem, cały czas jest tutaj realne, ale Konkluzja z punktu widzenia średnioterminowego jest taka, że przecież te ceny, na których jest Dino, to są te same ceny co na początku sierpnia, września. Dlatego też te październikowe tutaj wahnięcia i z końca poprzedniego miesiąca mają prawo okazać się jedynie formą korekty przed kontynuacją wzrostów. Jednakże, mając na uwadze czystą technikę, brakuje argumentów za kontynuacją wzrostów. J S W. Król dzisiejszej sesji, jak na razie. Zobaczymy jak z obrotami. Na godzinę dwunastą było ono już całkiem niezłe, jeśli chodzi o ostatni tydzień. Myślę, że dzisiejsza sesja ma prawo okazać się okresem o najwyższym obrocie w ostatnich kilku dniach. W średnim terminie, w długim terminie obowiązuje cały czas ten scenariusz zakładający test trzydziestu pięciu złotych, podejście pod górne ograniczenie kanału, który można tutaj wyrysować, dlatego też na chwilę obecną konkluzja odnośnie spółki J S W pozostaje wzrostowa. K G H M, w zależności od tego, jakie będą perspektywy dla miedzi, jak ona będzie się zachowywała, bo dzisiaj jak na razie sił za bardzo rosnąć nie ma, to patrząc na sam K G H M, dotarł do pierwszej strefy wsparcia. Zlokalizowana jest w okolicy stu dziesięciu złotych, czyli ta reakcja kursu jest pozytywna. Reakcja kursu pozytywna pozwoliłaby na zaatakowanie kluczowego oporu na ten tydzień, a on przebiega na wysokości sto dwadzieścia dwa złote i trzydzieści groszy. Jeżeli to uda się do piątku wybić, wchodzi sygnał kupna dla K G H M-u. Jak na razie to, co robi K G H M, jest formą korekty, a przypominam, że takie kluczowe, średnio długoterminowe wsparcia przebiegają w okolicy stu złotych i to cały czas jest ten niekorzystny magnes dla spółki. L P P, te same tygod-, te same ceny co tydzień temu, co dwa tygodnie temu, w okolicy ruchomego oporu. Jeśli chodzi o układ średnioterminowy, nie ma wybicia z tej konsolidacji, dlatego też na chwilę obecną nie ma co wychodzić przed szereg i tutaj próbować wyciągnąć jakiekolwiek wnioski, gdyż te jak na razie wskazują na neutralny outlook, nie ma tutaj sygnałów, stąd też na chwilę obecną bez pozytywnych konkluzji. Lotos, P K N to są spółki, które dzisiaj mocno zwyżkują. Należałoby sobie zadać pytanie, czy jest to już koniec spadków. Dlaczego miałby być koniec spadków? Bo są mocno wyprzedane. To jest oczywiście pierwsza, pierwsze pytanie, pierwsza odpowiedź. Pytanie tylko, czy jest to podstawą do zakończenia bessy. W tamtym tygodniu Lotos nie zdołał wyłamać kluczowego oporu. W tym tygodniu, który się dopiero rozpoczyna, reakcja na otwarcie jest dosyć mocna. Na wykresie dziennym tak naprawdę nic się nie wydarzyło. Jest wyprzedany papier, ale to nie oznacza, że pojawiają się sygnały kupna i Temat bessy należałoby zamknąć. Tego na kreskach jak na razie wciąż nie widać. Wolumeny dzisiaj są w miarę takie neutralne. Tu się także nic nie wydarzyło. Dlatego też pomimo zrywu popytowego, jak na razie Lotos nie zanegował swoich sygnałów sprzedaży. Co niektórzy mogą się doszukać tej gwiazdy porannej na Lotosie. Zobaczymy, czy coś takiego jest na P K N-ie. No, buduje się ta formacja. Na P K N jest jeszcze lokalne podwójne denko, ale widzimy doskonale, że dominującą strukturą jest kanał spadkowy. Kanał spadkowy, gdzie ekstrema czarnych świeczek nie zostały zanegowane, wciąż dominuje układ spadkowy, dlatego też tutaj P K N na chwilę obecną, czyli w poniedziałek o godzinie trzynastej nie generuje pozytywnych sygnałów świadczących o zakończeniu trendu spadkowego. Patrząc jednak na wykres S O T, tutaj na taki wykresik tygodniowy świecowy, to zwolennicy formacji świecowych mogą doszukać się na przestrzeni ostatnich tygodni właśnie struktury zachęcającej do wyhamowania bessy i do odbicia. Dlatego też P K N nie jest pozbawiony szans na mocniejszą zwyżkę, tylko brakuje sygnału kupna w oparciu o bieżące kreski. Tego dzisiaj nie widać. To może się pojawić pojutrze, to może być jutro, ale dzisiaj tego jak na razie na wykresie nie widać. P K O B P. A to za chwilkę wrócimy do spółki zgodnie z kolejnością alfabetyczną. To po Lotosie będzie Orange. Sygnałów sprzedaży nie widać. Obowiązują sygnały techniczne kupna. Dwusetka obroniona, kanał jak na razie trzyma. Konsolidacja, która ma miejsce w ostatnich dwóch tygodniach w ramach trendu wzrostowego, nie napawa pesymizmem, stąd też ocena techniczna podobna co tydzień temu, co dwa tygodnie temu i brzmi ona, iż konkluzja jest wzrostowa, czyli obrona wsparć, dominujące tygodniowe świeczki zachęcające do kontynuacji wzrostów i dopóki sześć pięćdziesiąt siedem trzyma w cenach close, dopóty tutaj Orange jest we wzrostowym układzie. P K S A. Te same ceny co tydzień, co dwa tygodnie temu, praktycznie co miesiąc temu. Dlatego też pomimo zieleni, którą dzisiaj widać na bankach, chciałoby się powiedzieć, że P K S A zakończyło trend spadkowy, zakończyło bessę. Tego niestety nie widać. Jest nisko, jak jest nisko, to papier ma prawo odbić nawet w okolice pięćdziesięciu ośmiu do sześćdziesięciu złotych, ale z punktu widzenia analizy technicznej jest to za mało, aby zamknąć dotychczasowe obawy związane z sektorem bankowym, z P K S A. Na pomoc przychodzi tutaj P K O B P, który w tamtym tygodniu wyłamał poziom dwadzieścia siedem złotych czterdzieści siedem groszy. Czyli tutaj z punktu widzenia tygodniowych świeczek pojawia się zachęta do wzrostów. Jest i podwójne denko, Dlatego też P K O B P ma prawo tutaj być liderem czy prekursorem nowej wzrostowej fali. Pytanie tylko, czy jest to wiarygodne podbicie. Dzisiaj atakowane jest górne ograniczenie kanału na wykresie spółki P K O B P, a tym samym pojawia się kolejny trigger do kontynuacji wzrostów. I teraz tak, jeżeli to, co obserwujemy tutaj na P K O B P, okaże się wiarygodne, potwierdzeniem tego byłoby zamknięcie dnia powyżej dwadzieścia dwa złote i dwadzieścia cztery grosze, czyli tutaj dwadzieścia dwa przecinek dwadzieścia cztery, zamknięcie dnia powyżej tego pułapu otworzyłoby drogę na dwadzieścia pięć dwadzieścia siedem złotych. Ta rozbieżność wynika z tego, że po drodze jest silny opór statyczny, ruchomy, ale także tutaj znajduje się górne ograniczenie ewentualnego kanału i po udanym powrocie P K O B P otwarta byłaby droga na północ. To oczywiście wiązałoby się ze wzrostem indeksu WIG dwadzieścia i przełożyłoby się, przełożyłoby się pozytywnie na sentyment do sektora bankowego. Dlatego też P K O B P ma prawo stać się tutaj liderem zmian. Co z tego wyjdzie? Zobaczymy. Pierwsze dwa kroki zostały wykonane. Brakuje zamknięcia dnia powyżej dwadzieścia dwa złote i dwadzieścia cztery grosze. Sektor energetyczny w ostatnim czasie także zachęca do bycia optymistą. P G E naruszyło kolejne poziomy oporowe na wykresie tygodniowym. Tak naprawdę układ korekcyjny prawdopodobnie dobiegł ku końcowi. Wsparcie kluczowe dla P G E na ten tydzień to jest pięć złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. Do tej wysokości sytuacja techniczna zachęca do kontynuacji wzrostu. Czyli do piątku poziom widoczny pięć dziewięćdziesiąt pięć stanowi kluczowe wsparcie i do tej wysokości konkluzja jest na korzyść byków. P G N I G trzeci tydzień prób odreagowania. Tak naprawdę obawy związane z tym, że jednak ta korekta jeszcze zostanie rozciągnięta w czasie, istnieją, ale korekty horyzontalne, te boczniaki mają to do siebie, że tak naprawdę nie da się określić momentu, w którym zakończy się etap tutaj spadkowy, dlatego też konkluzja dla tej spółki neutralna. P K N był, P K O B P było, Play, wezwanie, czyli tutaj bez oceny technicznej, no i P Z U. Obok banku P K O B P innym czarnym koniem w ramach spółek z WIG dwadzieścia ma prawo okazać się P Z U. Jednakże słowo ma prawo, a okaże się jest oczywiście rozbieżne. Gdyby w tamtym tygodniu dwadzieścia sześć złotych osiemdziesiąt jeden groszy zostało wybite, pojawił się sygnał kupna negujący wszelkie dotychczasowe obawy związane z falą bessy. Ale P Z U na wysokości dwadzieścia cztery złote zaczął tracić impet, impet spadkowy. Dolne ograniczenie kanału uwzględniającego dywidendy na akcjach P Z U, są to dane pobrane z portalu stok kropka p l, pokazują, że te poziomy cenowe są w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie, aby trend spadkowy się zakończył.
Co zatem musiałoby się wydarzyć, aby podjąć się wyzwania i dotychczasowy negatywny outlook definitywnie zamknąć? Oczywiście potrzebny jest tutaj jakiś lokalny chociaż overbalance, czyli zamknięcie dnia powyżej dwudziestu ośmiu złotych, co by oznaczało, że kurs ucieka o dziesięć procent, zanim się zmieni zdanie, ale analiza techniczna ma to do siebie, że nie łapie dołków, tylko opisuje sytuację na korzyść, załóżmy, wzrostów w momencie, kiedy jest ona bardziej klarowna, a na chwilę obecną tej klarowności nie widać. Lokalnie presja na podwójne denko jest i to widać dzisiaj, ale obroty są niewielkie. Trend spadkowy dominuje. Opory niewybite. Papier chce odbijać, ale nie ma sygnału kupna, dlatego też można P Z U zaliczyć do grona spółek interesujących i ciekawych, ale wciąż tutaj są widoczne niekorzystne struktury spadkowe, świeczki spadkowe, wolumeny przecież w ostatnich trzech tygodniach nie były niskie, dlatego też na chwilę obecną brakuje optymistycznej konkluzji dla P Z U. Santander, podwójne denko może zostać rozegrane, ale opór w tamtym tygodniu nie został wybity. Jest to kolejny bank, który mógł pokazać pazur, ale go nie pokazał. Poziom sto czterdzieści osiem siedemdziesiąt niestety nie został pokonany w tamtym tygodniu, bo to był poziom istotny tylko na tamten tydzień, dlatego też bez sygnałów kupna. Nie oznacza to jednak, że Santander nie zechce tutaj powalczyć o sto sześćdziesiąt złotych, pokazać lokalną presję na zwyżkę, ale na chwilę obecną analiza techniczna mówi, że owszem, podwójne dno tak, ale sygnałów kupna po tamtym tygodniu klarownych jeszcze nie ma. No i na koniec Tauron. Wyhamowanie w tamtym tygodniu związane jest chociażby z ważną oporową strefą, jest to tygodniowa dwusetka, są to ekstrema, jest to oczywiście zmęczenie materiału, ale to, co pokazał Tauron, to, co pokazuje energetyka, zdaje się mówić, że temat korekty spadkowej został zakończony, a bieżąca konsolidacja ma prawo przypominać, stanowić element formacji chorągiewki poprzedzającej kontynuację wzrostu. Dlatego też na chwilę obecną outlook na spółkę Tauron pozostaje optymistyczny. Dziękuję uprzejmie za dzisiejsze, dzisiejsze spotkanie. Zapraszam za tydzień. Kłaniam się, Piotr Neidek, Biuro Maklerskie mBanku.